Dzień dobry, dzień dobry, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Życie w Holandii oczami księgowej. Dzisiaj porozmawiamy sobie o zasiłkach dla bezrobotnych. Straciłeś pracę całkowicie lub częściowo i co dalej? Oczywiście masz prawo starać się o zasiłek dla bezrobotnych i tutaj nie ma znaczenia, czy jesteś zameldowany, zameldowana w Holandii, czy też nie. W obu przypadkach masz prawo do tego, aby złożyć wniosek o zasiłek dla bezrobotnych. Jednak co ważne, pamiętaj o tym, że faktycznie potrzebujesz utracić swoją pracę całkowicie lub częściowo. Jeżeli w ciągu kolejnego, tak jakby nowego zatrudnienia nie masz jakby dla siebie pracy, w momencie, kiedy zakończyłeś zatrudnienie, zakończyłaś i chciałabyś otrzymać kolejną pracę, ale niestety nie możesz jej znaleźć, złóż wniosek o zasiłek dla bezrobotnych. Pamiętaj, że w ciągu trzydziestu sześciu tygodni potrzebujesz mieć przepracowane minimum dwadzieścia sześć tygodni, wtedy dopiero masz prawo do zasiłku dla bezrobotnych. Czyli załóżmy, że pracowałeś, pracowałaś trzy lub cztery miesiące i wcześniej pobierałaś, pobierałeś zasiłek dla bezrobotnych. Jeżeli tamten zasiłek faktycznie nie był przerwany, nie masz prawa do zasiłku, potrzebujesz na nowo przepracować dwadzieścia, minimum dwadzieścia sześć tygodni w ciągu trzydziestu sześciu tygodni. Zostałeś zwolniony z pracy, zwolniona z pracy nie z własnej winy. Czyli w momencie, kiedy Ty kończysz zatrudnienie i byłoby to na Twój własny wniosek, nie masz prawa do zasiłku. Co w przypadku, kiedy kończy nam się e, współpraca z pracodawcą za porozumieniem stron? Jeżeli jest na wniosek pracodawcy, masz również prawo do tego, żeby złożyć zasiłek. Jeżeli kończysz umowę za porozumieniem stron na swój własny wniosek, nie masz prawa do zasiłku dla bezrobotnych. Jeżeli jesteś zwolniony z pracy, pamiętaj o tym, aby mieć pi- pisemne potwierdzenie od Twojego pracodawcy, że nie ma już dla Ciebie więcej pracy. Oczywiście w jaki sposób składamy zasiłek, wniosek o zasiłek dla bezrobotnych? Najwygodniej jest to zrobić poprzez kod DigiD. Na, w jednym z filmików wyjaśniałam, czym jest i w jaki sposób możemy złożyć wniosek. Tak więc zapraszam Cię do tego, abyś poszukała w filmikach i odnalazła, odnalazł tą informację. Co ważne, możemy w przypadku niezameldowanych osób również składać wniosek o DigiD i w ten sposób cały, cała procedura składania wniosku o zasiłek dla bezrobotnych i później opieka nad tym zasiłkiem odbywa się właśnie digitalnie, czyli poprzez te kody do logowania.
Oczywiście, gdybyś em, chciała, chciał otrzymać więcej informacji w temacie zasiłków dla bezrobotnych, ale też zasiłków macierzyńskich, zasiłków chorobowych, zasiłków Bijstand, zasiłków dla osób, które mają swoją własną działalność gospodarczą, zapraszam Cię do najnowszego kursu w ramach Akademii Księgowości, który startuje czwartego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i do E, łączyć możesz do tego kursu tak naprawdę w każdej chwili, bo nawet już po starcie, e, oficjalnym starcie programu będzie można sobie dokupić dostęp i obejrzeć wszystkie nagrania w związku z zasiłkami. Tematy, jakie będą poruszane, oczywiście już podałam w tych zagadnieniach głównych. Jeżeli potrzebujesz wsparcia również w tej kwestii, e, złożenia wniosku o zasiłek, oczywiście zapraszam do Akademii Księgowości w Holandii. Ym, Stworzyłam plot-, platformę nie tylko szkoleniową, ale przede wszystkim obsługującą Polaków żyjącą, żyjących w Holandii, więc i tam dla Ciebie znajdzie się miejsce. Możesz podjąć kontakt przez nas, nasz, e, fanpage Akademia Księgowości w Holandii lub po prostu na e-maila. E, wszystkie dane są w opisie tego, odnajdziesz w opisie tego filmiku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już niedługo.